Partnerem kanału jest sklep militaria.pl. Bądź gotowy. Zawsze. Cześć i siema, Tomek z tej strony. Jestem nad naszym polskim Bałtykiem. Zrobiłem tutaj kilka nurkowań, ale najpierw chciałbym serdecznie powitać nowego partnera kanału, sklep militaria.pl, na którym znajdziecie ponad 1000 różnych produktów z zakresu outdooru, strzelectwa czy samoobrony. Sam używam kilku rzeczy od nich. Klikając w link w opisie filmu wspierasz mój rozwój. Bądź gotowy zawsze. W tym odcinku zobaczycie moje przygody z kilku połączonych nurkowań. Zanurkujemy pod molo w Międzyzdrojach, zanurkujemy z wykrywaczem metalu. I jest też pewna nowość na kanale. Dzięki waszemu wsparciu, was, widzów, patronów i wspierających, mam nowy sprzęt do nagrywania. Będą fajne zbliżenia i ujęcia świata podwodnego. Dotychczasowe kamery sportowe, których używałem, nie nadawały się do takich rzeczy. Teraz będziecie widzieć dokładnie to, co widzę ja pod wodą. Dobra, przebieram się i spadamy do Bałtyku.
O! Kotwica! O, <laughs> nie mogę jej wyciągnąć! Ale będzie zarąbista! Już to widzę! Super kotwica! <laughs> Tylko jest problem! Czy uda mi się ją wyciągnąć? Zobaczcie na to! O nie! No nie! Jest wygięta! Zobaczcie, ile tutaj wszędzie jest wody. Z każdej strony setki, tysiące, całe ławice Edo. Dno tylko się zmienia. Raz piasek, raz kamienie. W tych kamieniach może coś leżeć. Słychać pianowe.
O! Zegarek Gawlina! Ciekawe, czy jest wodoodporny! Nie widać tutaj wody! Sprawdzimy na powierzchni! Super znalezisko! Widzicie ją? To jest flądra! Widać tylko oczy i kawałek ludzi. Coś takiego. Co to jest? To chyba latarka czołowa. Zalewam, to jest czarne dno macierzyste Bałtyku. I na wierzchu leżą przedmioty, tak jak ten ołowiany ciężarek. Przedmioty nie mogą już dalej się zasiadać. Ogromna meduza, a tutaj wielkie skały. Kto by pomyślał, że tak wygląda nasz Bałtyk? A to co? No nie wierzę! Zobaczcie na to! To jest kotwica! Taka mała kotwica! Leżała sobie tutaj. Fajne znalezisko! <laughs> Ciekawa butelka! O! Ona jest stara! Zobaczcie, tutaj są niemieckie napisy. I w środku chyba jest jeszcze trunek. Jest ciągle zamknięta, zakorkowana.
To pierwsza stara butelka, jaką znalazłem. Super! To chyba jest jakaś konstrukcja starego ula. Nigdy wcześniej tego tutaj nie widziałem. To musiało być schowane pod piachem. A to kurde co? Jakiś idiota zrzucił z ula dwie hulajnogi. Dwie hulajnogi elektryczne. Co za debile! Telefon! LG! Rozsadzony i zalany. Musiał spaść z ula. Cholera! A to kurde co? Co to jest? Na pewno jest metalowe. Wygląda trochę jak jakiegoś rodzaju rower, a może to jest zbiornik na paliwo. Podstawowo to, co to może być? Kto wie, co to jest? Tutaj coś było. Co to może być? Tutaj leży ten dziwny obiekt, a tutaj między takimi blokami coś takiego. Co to może być? Tutaj też jakieś zło. O co to chodzi?
Jeśli kojarzycie któryś z tych obiektów, to dajcie mi znać. Ogromny głaz. Pokażę wam, ile jest na nim życia. Krewetki, węże. To wszystko żyje. Widzicie te białe odnogi? One filtrują wodę. Ale na żółta krewetka. Zobaczcie, jaki ma duży brzuch. Cała ta skała żyje. Płynę sobie, a tutaj coś takiego. Normalnie łotek, ale jaki obrośnięty. Zobaczcie na to. No i dla nas prawie jak nowy. Nurkujecie sobie i nagle widzicie coś takiego. Myślicie sobie, jak nic, znalazłem trucha. Ale tak naprawdę to jest tylko obciążenie. Ktoś używał tego jako ciężarek kotwiczny. Ryje suche. A to co? Jakaś przykrywka? A może jest to korek od Bałtyku? <laughs> Delfin. Co to jest? Dajcie znać w komentarzu. 54. 2 złote. Panie, kasa się zawsze przyda.
Jest to! Obrączka! Super! Ale ładna flądra! Zobaczcie, jakie piękne ubarwienie! Ale krzywy ryj! Jak rysa w wojnie ocali! Prawie zawału dostałem! Znowu łańcuch! Super! 32! O! Obrączka! Złota! Super nurkowanie! Koczący sygnał! O! Jaki wielki pierścień! Ale to jest złodzieje! Nic ciekawego! Zawiera kralik! Tak! Polsce krale! Widzicie, jakie odciągi? Fajny potwór, nie? No nie wierzę! Zobaczcie, jaka wielka kotwica! Ja! Jeszcze z liną! Pełno tutaj glonów! No ale znalazłem ogromną kotwicę! Ja! A ta duża jest jakaś inna! O takie długie odnogi, ale oczki. Kto wie, co to za duża?
Tak, w naszym Bałtyku są krewetki. Teraz krewetka zjada jakiegoś robaka. Ej! Nie idźcie sobie tam. Ale fajna scena! <laughs>
No i jak podobały się ujęcia ryb i innych morskich potworów? Dajcie proszę znać w komentarzach. Przechodzimy do podsumowania znalezisk. Mam 3 sztuki okularów przeciwsłonecznych. Wszystkie zajechane, zniszczone. Nie nadają się do użytku. Chyba tutaj nie ma nawet nic firmowego. O nie, patrzcie, to chyba jest New Balance. No to te są firmowe, ale i tak śmietnik. Taki oto samochodzik, zabawka, leżał sobie blisko plaży. Ołowiany ciężarek wędkarski, zatruwa to wodę. Dwie sztuki e-papierosów, tutaj jest nawet jeszcze w środku płyn. Zapalniczka. O, patrzcie, działa. Jestem w szoku. Zabawka. To chyba służy do wyławiania, rzucania i wyławiania. Kabelek z przejściówkami. Zegarek Garmina. Nie wiem, jaki to jest model, ale nie wygląda wcale na zalany i to jest ciekawostka. Wodoodporny na 50 metrów. GPS Venu SQ Music. To chyba jest model. Ja nie mam takiej wyjściówki, takiej ładowarki, żeby go sprawdzić, ale nie widać pod ekranem wcale wody. Jest trochę oczywiście porysowany, no ale po Bałtyku to wiadomo, że tak będzie. Zerwał się tutaj u góry na teleskopie. Nawet go tutaj jeszcze widać. Telefon LG, starszy model, rozsadzony, zalany. W domu sprawdzę, czy jest karta microSD. Być może uda się odnaleźć właściciela. Latarka czołowa. Trochę mnie na początku to zmyliło, bo lampki zazwyczaj są tu z przodu, a nie tu z boku. Aczkolwiek mamy tutaj nawet napis latarka czołowa z czujnikiem czegoś tam zmazane. Młotek. Na początku myślałem, że on będzie się nadawał do użytku, ale zobaczcie, jaką on tutaj ma dziurę. Na wylot. W środku jest pusty.
Już nic z niego raczej nie będzie. To znalazłem pod molo, to chyba jest jakieś zapięcie. Bardzo stara bateria, Elektron, Starogard Gdański. Co miało z niej wylecieć, to już pewnie wyleciało. I tutaj jest najlepsze znalezisko dzisiaj. Stara niemiecka butelka. Zobaczcie na to. Mamy tutaj napisy. Sprawdziłem, co to jest. Wrzuciłem to w Google, wrzuciłem to w czata GPT. I ta butelka pochodzi sprzed II wojny światowej. Datowana jest na 1900-1930 rok. U góry mamy tutaj napis, że jest ona butelką zwrotną. Mineral Wasser Fabrik, czyli fabryka wody mineralnej. Tutaj jest nazwa fabryki braci Forklerius, ich logo, a na dole mamy napis Karmin Pom, czyli kamień pomorski. Butelka ta pochodzi z fabryki wody mineralnej w Kamieniu Pomorskim. W fabryce tej produkowano wodę mineralną, ale też lemoniadę. I sądząc po tych bąbelkach, to raczej lemoniada. Butelka jest szczelna. Zobaczcie na to. W połowie wypełniona oryginalnym trunkiem i ma też powietrze. Gdyby ta butelka nie była szczelna, to w środku nie byłoby powietrza. Wypełniłaby się wodą morską. Potrafili to kiedyś zrobić, nie? Zobaczcie, jak wytarta jest ta butelka przez fale morskie. Tutaj ma uszczerbienie świeże, strasznie grube szkło. I teraz pomyślcie sobie, jaką historię ma ta butelka. Ktoś ponad 100 lat temu wziął łyka tej wody, czy tam lemoniady i stracił tą butelkę w Bałtyku. Leżała ona tam tyle czasu, przeżyła sztormy, kamienie, fale i teraz to ja ją znalazłem. Jak myślicie, czy jakieś muzeum byłoby nią zainteresowane? Mamy tutaj stuletnią niemiecką butelkę, która spędziła tyle czasu w Bałtyku i ma w środku oryginalny trunek. Fajna historia. Dajcie znać, co myślicie. Kotwica. Największa kotwica, jaką kiedykolwiek znalazłem. Może nie jest ona najcięższa czy najpiękniejsza, ale gabarytem na pewno największa. Jest ona raczej współczesna. Patrząc po tej linie, nie jest to wszystko zniszczone. Kiedyś takich rzeczy nie było. Jak miałbym obstawiać, to powiedziałbym, że jest to kotwica rybacka, współczesna rybacka kotwica. Duże jednostki morskie mają dużo cięższe i dużo większe kotwice. Ta musiała służyć do jakichś działań jednak rybaków. Pozostałe kotwice musiałem zostawić, były za daleko od brzegu. Ich holowanie oznaczałoby Koniec nurkowania, zużyłbym za dużo powietrza. Wziąłem sobie natomiast ich namiary GPS, także nie są stracone na zawsze. Być może uda się kiedyś je jeszcze odzyskać. Zobaczmy, co znalazłem wykrywaczem metalu na plaży. Mamy tutaj kasę, jest tutaj około 35 zł razem z tymi drobnymi. Tu są monety z PRL-u. One zawsze są jakieś współczesne ukraińskie. Biżuteria. Srebrny, współczesny łańcuszek w dobrym stanie. Jakieś dwie zawieszki do łańcuszków wykonane z jakiegoś badziewnego metalu. Taki duży pierścień z kamieniem, ale jest to jakiś badziew z mosiądzu. Kolczyk pordzewiały ze stali. Obrączka, stal nierdzewna. Pierścionek z muszelką, srebro. Kolejny srebrny pierścionek, taki z czasów PRL-u. Jakaś bransoletka. Złota obrączka. Duża męska złota obrączka. W środku ma grawer. Jest to połączenie złota żółtego z białym. Jeżeli ktoś rozpoznaje swoją zgubę i zna grawer oraz miejsce znalezienia, to dajcie mi znać, napiszcie do mnie. To wszystko, co znalazłem. W wodzie zostały jeszcze te dwie nieszczęsne hulajnogi elektryczne. Na samym końcu mola, ponad 400 metrów od brzegu. Każda waży 20 kg. Będę musiał poświęcić całe jedno osobne nurkowanie, żeby je wydobyć. Całkiem fajne znaleziska. Jestem zadowolony. Chciałbym też serdecznie pozdrowić nowych patronów i wspierających. Dziękuję pięknie za wsparcie. Bez Was to wszystko nie byłoby możliwe. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy film, to zostawcie łapkę w górę, wspierajcie mnie na Patronite, na Suppi i wchodźcie w sklep militaria.pl z linka w opisie filmu. To wszystko naprawdę pomaga. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć! Klikając w link w opisie filmu wspierasz mój rozwój.